Ostatnio mówiłem, że coś nagram, poopowiadam, nad czym pracuję, ale mam inny pomysł. Opowiem dzisiaj nie o pracy, a o przerwach w pracy, od pracy, tak w skali dnia. W sumie temat trochę na czasie, bo praca zdalna, praca z domu, ale sama praca e, nie będzie na tyle ważna, nie będzie taka efektywna, <laughs> jeśli nie będziemy mieli przerw. I teraz jak te przerwy robić rozsądnie? Przynajmniej powiem Ci tak, jak ja to robię i co u mnie działa i wiem, że nie tylko u mnie, więc jest to w jakimś stopniu mm, skuteczne. Mówimy o pracy umysłowej, nie o pracy fizycznej, bo przy fizycznej wydaje mi się, że jest troszkę inaczej. Więc na początek zadajmy sobie pytanie, czy potrafiłbyś pracować trzy godziny umysłowo w dobrej, wysokiej koncentracji przed komputerem? No ja na przykład bym bardzo nie potrafił czegoś takiego zrobić. O ile fizycznie siedzieć trzy godziny na dupie byłoby może możliwe, choć niełatwe, tak pracować w wysokim skupieniu przez trzy godziny absolutnie nie byłbym w stanie. Zatem, aby utrzymać to wysokie skupienie w pracy, przerwa jest absolutnie konieczna. Inaczej po prostu tego skupienia nie da się utrzymać. Taki mój wniosek. Więc trzeba o te przerwy zadbać. I teraz ważne. Te przerwy muszą, musimy o nie zadbać, tak? To my musimy zadbać. One nie mogą się dziać same. Więc żeby o nie zadbać, trzeba je zaplanować. A zaplanować je można na przykład w taki sposób, że robimy sobie przerwę co godzinę, co pół godziny. E, bo jak ich nie zaplanujemy, to ja wiem po sobie, jak potrafię się wkręcić, to mm, półtora godziny może e, potrafię pracować bez takiej przerwy, ale już czuję, e, czuję odwodnienie, czy zaczynam czuć ból głowy, czuję się coraz gorzej i nawet jeśli teraz półtora godziny pracuję w porządku, to mm, wiem, że już potem ta efektywność spadnie diametralnie. I teraz kilka słów o moim takim trybie idealnym. Trzeba zaznaczyć, że idealnym, bo nie zawsze tak się uda. To jest tak, że od rana, czyli w te najlepsze godziny, pracuję po godzinie i robię sobie około dziesięć minut przerwy. Zazwyczaj jestem jakieś trzy i pół, trzy, trzy i pół, maksymalnie cztery takie bloki od rana odbyć. No i to jest naprawdę dobra, dobra praca, bardzo, bardzo dobra koncentracja i dzięki tym przerwom da się to dalej e, ciągnąć właśnie. Po południu z kolei, czyli po takiej przerwie dłuższej, od dwunastej do trzynastej, do trzynastej trzydzieści, takie półtora godziny przerwa na, na jedzenie i, i tym podobne, e, e, około południa. I więc po tej przerwie zaczyna, zaczynam pracę taką popołudniową, można powiedzieć. E, I tam już robię bloki pracy trzydzieści minut, pół godziny.
I przerwa też jakieś dziesięć minut. To dlatego tak, że po południu już chcąc nie chcąc fizycznie jest mniej energii, umysł też już, już jest przemęczony i trzeba te przerwy robić więc częściej, a każda przerwa kolejna właśnie dodaje nowej energii, mógłbym nawet tak powiedzieć. I w takim właśnie trybie, który zaprezentowałem, w idealnym scenariuszu, nawet pięć sześć godzin takiej pracy na wysokich albo dość wysokich obrotach jestem w stanie odbyć. Więc to jak najbardziej działa i, i, i coś takiego jak najchętniej, jak najbardziej, jak najczęściej staram się praktykować. Nie zawsze wychodzi oczywiście, ale, ale wyjątki potwierdzają regułę. I teraz ważne pytanie, co robić podczas takiej przerwy? I tutaj przychodzi kilka aspektów, które ja wymienię, które są bardzo ważne i wpływają również na efektywność pracy. Przede wszystkim to jest przerwa, przerwa od pracy. Jeśli pracuję przed komputerem, to to jest przerwa od komputera. Ja w przerwie nie wchodzę na Facebooka, nie oglądam YouTube'a, bo to ma być przerwa. A jeśli w tej przerwie praktycznie nie zmieni się nic, tylko zmienię zakładkę w komputerze, no to to nie będzie przerwa, to będzie dalej ciąg tego siedzenia przed komputerem. Dla organizmu to nie będzie żadnej miało różnicy, więc co ważne, w przerwie wstajemy od biurka, idziemy, opuszczamy pomieszczenie, żeby zmienić nieco otoczenie i oderwać się, oderwać się od tego, co było faktycznie tutaj robione. Analogicznie, jeśli musisz sprawdzić telefon, ok, trzydzieści sekund, minuta, zerknij, ale też nie chodzi o to, żeby w przerwie siedzieć przy, przed telefonem i sobie scrollować Instagrama, czy oglądać jakieś filmy, bo to jest e, podobny sposób tutaj, co mm, podobny cykl, który odbywałeś przed komputerem, e, więc też nie odpoczniesz przed tym telefonem, a wręcz zmęczysz się jeszcze bardziej podczas tej przerwy niż podczas zwykłej pracy, więc tego też nie zalecam. Co najwyżej zerknąć, odłożyć, albo najlepiej, ostatnio też testuję, wynieść telefon do garażu, żeby był daleko, daleko poza zasięgiem w ogóle wzroku, nawet wzroku, żeby w ogóle nie kusiło zajrzenie do niego. Coś takiego eksperymentuję. E, tak, i tak jak mówiłem, wstajemy od biurka, najlepiej opuszczamy lokal, zmieniamy nieco otoczenie, nieco mikroklimat. Można w tym czasie przewietrzyć e, swój pokój, biuro, w którym siedzimy, pracujemy. Szczególnie zimą ma to sens, kiedy to powietrze się szybko wymienia i naprawdę ta świeżość, e, świeżość jest potem odczuwalna. Teraz latem albo wczesnym latem, albo no wiosna jest w sumie, ale dwadzieścia stopni, e, więc wietrzenie nie, nie bardzo już ma taki sens, aczkolwiek świeże powietrze jak najbardziej, tylko że nie ma takiego efektu odczucia tego świeżego powietrza.
E, więc tak, wietrzymy, opuszczamy lokal, wychodzimy sobie najlepiej na zewnątrz, żeby pooddychać tym świeżym powietrzem, żeby się rozciągnąć, rozciągnąć fizycznie mięśnie sobie, żeby zmienić trochę pozycję, porozciągać się, czyli porozciągać tutaj mięśnie naszego ciała, porozciągać mięśnie oczów, oczu, patrząc w dal, takie różne ćwiczenia. No przynajmniej u mnie to działa rewelacyjnie i wiem, że jeśli odpuszczę takie zabiegi podczas przerwy, jeśli chciałbym odbyć przerwę na przykład tutaj w biurze, no to, to wiem, że to nie będzie przerwa i, i jak najbardziej praktykuję to, o czym mówię. U mnie to mm, działa, więc również Tobie zalecam. I teraz jeszcze kolejne co najmniej dwa elementy ważne w przerwach, które można robić, realizować. Otóż wspomniałem krótko o odwodnianiu, odwadnianiu organizmu. Ja akurat przyzwyczaiłem organizm do tego, że piję bardzo dużo, więc e, nawet już w tym momencie, jak już trochę gadam i, i, i nie wypiłem przed nagraniem zbyt dużo, już czuję lekkie odwodnienie, ale dobra, lecimy dalej. E, co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć o odwodnieniu, że przyzwyczaiłem organizm do tego, że piję stosunkowo dużo i jak robię, zrobię sobie jakąś niewielką nawet przerwę e, od tego picia, to czuję właśnie to odwodnienie. Pierwszą oznaką jest jakieś tam, no, takie poczucie pragnienia, e, potem zaczyna boleć e, głowa, potem już spada efektywność, spada produktywność i dzieje się coraz gorzej i ciężko jest to potem odbudować, więc e, odwodnienie właśnie organizmu wpływa na efektywność e, pracy, więc trzeba o to zadbać. To też przerwa, przerwa od pracy, oprócz spacerku i rozciągania się, może albo nawet powinna być mm, czasem na przygotowanie sobie kolejnego napoju, który będziemy spożywać przez kolejne pół godziny, czy też e, godzinę. No u mnie tak jakoś się właśnie idealnie złożyło, że gdzieś te bloki czasu tak się układałem, że po godzinie mi się opróżnia e, garnuszek i, i muszę coś nowego sobie przygotować, więc to jest też mm, fajna motywacja w cudzysłowie do tego, aby sobie tą przerwę zrobić tym bardziej. Drugi, bardzo ważny, jak można się domyślić, aspekt obok picia wody i w ogóle picia czegokolwiek, to kwestia jedzenia, posiłków, posilania się. Ja aktualnie eksperymentuję, eksperymentuję coś takiego, że nie jem posiłków od rana, dopiero pierwszy posiłek około godziny dwunastej w południe, ostatni osiemnasta, dwudziesta, tak żeby ten blok, w którym jem, był, miał od sześciu do ośmiu godzin mniej więcej powiedzmy. Mm, oraz jeszcze ważna rzecz, że, że, że mm, jeśli już jem, to dwa, maksymalnie jakieś trzy posiłki, a nie robię sobie na przykład pięciu czy sześciu jakiegoś drobnego podjadania, bo potem nawet drobne podjedzenie też Z tego co obserwuję i też słyszałem, marnuje w pewien sposób energię, organizm się bardzo rozleniwia. Nawet już samo to, że po tej przerwie obiadowej, po porządnym e, posiłku ja już obserwuję zdecydowany spadek energii, czasem miałbym ochotę wręcz po prostu już e, zakończyć dzień, e, wziąć prysznic i mm, zmierzać e, do łóżka. Tak to działa, aczkolwiek ten tryb, że od rana nie jem, e, sprawdza się bardzo. U mnie nie, nie mogę Ci go polecić, bo nie wiem, czy u Ciebie się sprawdzi. U mnie na przykład działa. Mam wrażenie, że mam koncentrację na fajnym, wysokim e, poziomie. To tak słowem wstępu. Drugi temat, znaczy drugi, to jest ten sam temat. E, chodzi o to, że potem w końcu zacznę ja być głodny. Ty zaczniesz być głodny, będziesz głodny, a na głodnego w mojej ocenie no nie da się też efektywnie pracować, bo organizm domaga się tego jedzenia, to jest jego bardziej e, podstawowa potrzeba. Dla organizmu to jest ważniejsze niż koncentracja na jakimś durnym zadaniu przed komputerem, więc organizm będzie się tego domagał, to będzie dla niego priorytetem, a przez to my, nie, my czy ty nie będziesz mógł się e, skoncentrować na tej pracy i być jak najbardziej wydajny. I zmierzam do tego, żeby sobie zadbać właśnie o te posiłki w przerwach, czy je przygotować, czy je sobie e, odgrzać tak jak ja. Polecam na przykład mieć taką żonę jak ja, która wszystko totalnie, jeśli chodzi o kwestię jedzenia, e, ogarnia, więc ja mam e, totalną wygodę w tym aspekcie i w zasadzie no, moje dbanie o posiłki sprowadza się tylko do tego, żeby je zjeść. Ale to jest najważniejsze, jakby nie patrzeć. No, a jak brzuszek najedzony, napity, jak mięśnie rozciągnięte, jak umysł przewietrzony, oczy rozciągnięte, to potem pracuje się o wiele lepiej, o wiele łatwiej. Przynajmniej takie są moje obserwacje i to właśnie sugeruję Tobie również e, robić w przerwach od pracy, tym bardziej jeśli pracujesz w domu i nie bardzo e, masz narzucone jakieś te godziny pracy, nie masz narzuconych jakichś przerw, czy, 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 czy nie masz narzuconego tego rytmu, to musisz go sobie właśnie samemu narzucić, zrobić pewne rutyny, nawyki sobie wypracować, żeby działać jak najbardziej produktywnie. I tyle ode mnie, tak mija czwartek, ósmy, nie, dziewiątego kwietnia. Tyle ode mnie na temat przerw w pracy. Widzimy się gdzieś tam kiedyś w internetach.